Szanowni Państwo, Katarzyna Bonda i jej bohaterka dzisiejszego spotkania, czyli Sasza Załuska. O tym będziemy rozmawiać, czyli o najnowszej książce, między innymi. A na początek, skoro pani Katarzyna nie lubi niespodzianek, to pewnie nie będzie dla niej niespodzianką to, że zapytam o profil uczestników takiego spotkania.
Myślę, że jak tutaj sądzę, po tak pierwszy rzut oka, wiecie, nie mam okularów, to trochę nie dowidzę. Ale myślę, że to są bardzo eleganccy ludzie i tak dużo eleganckich ludzi w jednym miejscu to bardzo miło spotkać i rzadko się to zdarza. Ja zawsze to powtarzam, że moi czytelnicy to są bardzo wyrafinowani ludzie, którzy potrzebują karmy dla ducha i jeśli chodzi o literaturę, mimo iż to jest powieść kryminalna, bo taki rodzaj, taki gatunek uprawiam, mój czytelnik potrzebuje więcej, aniżeli odpowiedzi na pytanie, kto zabił. Nie wiem, czy Państwo są moimi czytelnikami, czy Państwo mieliście w rękach jakąś moją książkę, więc trudno mi się odnieść, jeszcze się nie znamy. Natomiast jeżeli Państwo należycie do tego grona, to ja tutaj z tego miejsca chciałabym wam złożyć wielki ukłon do ziemi i szacunek. Po to też jeżdżę po kraju za każdym razem, kiedy wychodzi moja nowa książka, żeby Państwa zobaczyć. Ponieważ nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, na filmach pokazują, że to jest taki rodzaj działalności, który jest niezwykle spektakularny. Pisarz tak chodzi, długo myśli, potem nagle wpada na jakiś pomysł, zasiada przed komputerem i wtedy to jest takie genialne i mniej więcej w filmie to zajmuje jakieś 30 sekund i on już napisał tą książkę, trochę kartek pogniótł i wyrzucił, a w praktyce wygląda to tak, że to jest bardzo długi proces i strasznie nudny. I głównie bolą człowieka 4 litery, na których siedzi, ponieważ musi te godziny wysiedzieć. Nikt nie napisze za mnie tej książki. W związku z tym ja
Stąd dzisiaj taki wygodny fotel przygotowaliśmy.
<laughs> tak pomyślałam właśnie. Jest to proces długi i dosyć samotnicza praca. W związku z tym ja bardzo lubię wyjść do ludzi i zobaczyć Państwa, zmierzyć się z Wami, przyjrzeć się Wam, posłuchać tego, co sądzicie o moim pisaniu i poobcować z rzeczywistością, która jest dla mnie w momencie zapisu kompletną enigmą, ponieważ nie gniewajcie się, ale jest coś takiego, że w trakcie pracy nad fabułą ja zupełnie nie myślę o odbiorcy. Nie dlatego, to nie jest brak szacunku, tylko po prostu skupiam się na opowieści, która jest fikcyjna. Jest tam bardzo wiele postaci, bardzo wiele wątków. Trzeba to wszystko uszyć, połączyć, zbudować i ulepić. I pierwszy moment, kiedy ja mogę się z Państwem spotkać, zmierzyć, to jest właśnie taki jak ten. Także jeszcze raz witam Was serdecznie.
Pani Katarzyno, a czy takie wnętrze mogłoby się stać miejscem akcji Pani książki?
No pewnie. W każdym miejscu jest świetne, żeby osadzić tam akcję i zbudować fabułę. Natomiast ja mam taki zwyczaj i bardzo lubię, tak jak w życiu nie lubię niespodzianek, tak uważam, że w sztuce i w ogóle jeśli chodzi o twórczość i robienie w życiu czegoś, co ma konsekwencje nie tylko dla nas samych, ale w ogóle dla ogółu, bardzo dobrze działa kontra, czyli jakby taka przestrzeń dysonansu. Więc no niestety jakbym tutaj miała osadzać akcję, to nie jestem przekonana, czy bym tutaj czegoś nie zdestruowała fabularnie.
Jak to się stało, że Pani w ogóle pomyślała o kimś takim jak profiler? Dlaczego akurat taki ktoś stał się bohaterem Pani książek?
To są stare dzieje, bardzo dawno temu. Ja już to opowiadałam tysiące razy, więc jeżeli Państwo już to znacie, to po prostu albo krzyczcie, że znamy to nuda, ale albo możecie gwizdać też, jak macie pomidory, to możecie we mnie rzucać, ja wtedy się zorientuję, bo albo możecie doczekać, aż opowiem tą historię.
I we mnie też rzucajcie w razie czego, bo ja tak pytam, jakby ktoś nie wiedział.
Znaczy tak sobie teraz żartuję, dlatego że dziś wydaje się to absolutnie niemożliwe, niewiarygodne. Mamy tak dużo przede wszystkim powieści kryminalnych, filmów kryminalnych, seriali kryminalnych i w ogóle kryminał wszedł do naszej przestrzeni, tak bym powiedziała, i stał się modny. Ja pamiętam czas, kiedy kryminał był czymś wstydliwym. Czytano tylko literaturę piękną, ewentualnie bardzo poważne książki historyczne, biografie, a jeżeli ktoś czytał kryminał, no wiadomo, że wszyscy zawsze czytali kryminały, tylko że okładano go w gazetę, żeby nikt nie mógł się zorientować. Dzisiaj to samo się robi z Greyem, tym od 50 twarzy, rozumiecie? I ja, jak byłam dziennikarką jeszcze, nie tylko wprowadziłam do polskiej literatury postać profilera, ale pierwsza napisałam o profilerach w ogóle polskich. Napisałam taki tekst do Newsweeka. I też mam swój bardzo poważny udział w tym, że przestała to być wiedza tajemna, bo polska policja przez długi czas uważała, że należy to traktować jako tajne dane operacyjne, że profilowaniem, jeżeli zaczniemy o tym mówić, ujawniać, jak pracuje ten ekspert, to sprawcy oczywiście natychmiast posiądą tą wiedzę i staną się doskonalsi, rozumiecie? Więc jakby co jest oczywistą bzdurą, dlatego że żaden ze sprawców w trakcie działań przestępczych nie myśli o tym, nawet nie myśli o tym, że zostanie złapany, jest przekonany, że nie zostanie złapany, ale to w ogóle jest na inny temat. W każdym bądź razie pisałam taki raport o starych, niewykrytych zbrodniach.
I w tej grupie tych spraw była historia, która... Wiecie, są takie sprawy, które w was zostają, jak jesteście dziennikarzami. Dziennikarz ma 9 żyć. On poznaje mnóstwo ludzi, w kółko jakby dzieje się na świecie, w kraju, wokół niego bliżej bądź dalej, dzieje się tak dużo. Ma mnóstwo bodźców i w pewnym momencie dziennikarz też się odwrażliwia, zaczyna wiedzieć, który temat jest istotny, a który jest mniej istotny, ale i w tym natłoku raz na jakiś czas zdarzają się takie sprawy, które dotykają bardzo intymnej strony w brzuchu tego reportera. To nie wiem, na jakiej zasadzie to działa. To jest bardzo intymne i osobiste i tak było w przypadku tej zbrodni. Ja już dosyć długo pracowałam w tej materii, dosyć dużo spraw kryminalnych opisywałam. To nie było dla mnie coś, że ja się podnieciłam, wiecie, nie wiem, archetypem dobra i zła, bądź jakimiś przestrzeniami związanymi z seryjnym sprawcą, bo był to sprawca seryjny, bo jakby to nie jest tego typu kwestia. Ja pamiętam, że wiedziałam, że to jest sprawa, która jest dla mnie ważna i że muszę pomóc tym ludziom, bo dziennikarz nie tylko pisze, ale absolutnie się angażuje w te przestrzenie dotyczące rodzin ofiar. Bo obcujecie nie tylko z policjantami, nie tylko z organami ścigania, które wam udzielają informacji, ale też uczestniczycie w bardzo poważnym dramacie i zdajecie sobie sprawę, kiedy widzicie tych ludzi, którym zamordowano córkę, że ta tragedia się zdarzyła. I wy wchodzicie w buty tych ludzi i przeżywacie to razem z nimi. A kiedy rozmawiacie jeszcze z resztą otoczenia, trudno jest z tego wyjść i to jest bardzo infekujące. I nikt, kto nie przepracował przez lata w taki sposób, myślę, że nie zrozumie. Żaden z autorów powieści kryminalnych, moich kolegów, który nie wykonywał takiej pracy, tak naprawdę nie wie, jak to wygląda i że to jest faktycznie absolutnie pewnego rodzaju infekcja i zupełnie inaczej się też patrzy na opowieść kryminalną. Stąd moje książki są inne. Stąd jakby ta zawartość tego kryminału w kryminale prawdopodobnie jest mniejsza, albo ja się skupiam na zupełnie innych rzeczach. Zdjęcie tej dziewczyny, która została zamordowana, pamiętam do dziś i zawsze będę pamiętała. Nie wiem, czy kojarzycie taki serial z lat 90. Miasteczko Twin Peaks i Laura Palmer. Ta dziewczyna była bardzo do niej podobna, nawet jakby to zdjęcie było, tak jakby było inspirowane tym filmem, to było niesamowite. Ja miałam pewien rodzaj déjà vu, a Miasteczko Twin Peaks oglądałam jako bardzo młoda dziewczyna. Rodzice, musiałam prosić ich o zgodę i potwornie oczywiście się bałam, jak się domyślacie, bo to było emitowane w piątki i trzeba było na to czekać. Jak się kończyło, to nie mogłam spać. I potem po latach wchodzę do domu tych ludzi, niesamowitych ludzi, którzy po prostu byli dobrzy i dobrze wychowywali swoje dziecko, bo ta dziewczyna była bardzo inteligentna, studiowała, żeby pojechać na urlop do Norwegii, zatrudniła się w lokalnym sklepie przy drodze, przy takiej większej drodze. Akcja się dzieje w Rawiczu.
Zostało jej w tej pracy wakacyjnej jakiś tam, nie wiem, tydzień czy dwa. Potem miała wyjechać i ten tydzień czy dwa wcześniej do tego sklepu przyjeżdża człowiek na rowerze i nożem do krojenia chleba morduje ją, ponieważ ona nie chce mu wydać pieniędzy z kasy. Poszło o jakieś bardzo drobne pieniądze, rozumiecie, w takim sklepie to były właściwie moniaki. Przez to, że ona była, również działała w Ochotniczej Straży Pożarnej. Nie była to osoba taka zahukana, to była dziewczyna, która nie daje sobie w kaszę dmuchać. Przez to, że walczyła, tych ciosów było bardzo dużo. Facet zabił ją, zabrał te moniaki i odjechał. Nie mogli go znaleźć przez bardzo długi czas. Kiedy ja przyjechałam do Rawicza i rozmawiałam ze wszystkimi bohaterami dramatu, włącznie z komendantem, to było już ostatni dzwonek, ta sprawa miała już iść na półkę. Tak jest ze starymi sprawami, to jest bardzo trudne i bolesne i dla osoby, która miała z tym styczność i nie wiem, z policjantami, którzy pracują nad takimi sprawami, bądź z ludźmi, którzy pomagają w wykryciu tego typu zbrodni. Jeżeli z nimi się spotkacie, to zrozumiecie, że ta bezsilność, nikt nie wie tak naprawdę, co poszło nie tak, bo tu nie chodzi o jakieś zaniedbania, czy jakiś rodzaj, nie wiem, źle wykonanego obowiązku. Nikt nie wie, jak to się dzieje, bo zostało wykonane wszystko. Natomiast facet jak kamień w wodę, to były czasy, kiedy badania DNA były niezwykle drogie, nie wykonywano ich od tak. Miasto nie miało pieniędzy, natomiast oni zbierali pieniądze jak na jakichś aukcjach, nawet chcieli przebadać wszystkich swoich podejrzanych, których było bardzo dużo, tak jak mniej więcej z profilem mojego czytelnika. Rozumiecie, chodziło tak naprawdę o zawężenie grona, ale nie mogli tego zrobić, ponieważ DNA bardzo zawęża, jak wiadomo, natomiast nie mogli tego zrobić z przyczyn technicznych. To było bardzo dawno temu, tak jak mówię. Ja wróciłam do domu, zapamiętując wszystkie elementy. Pamiętam do dziś twarz matki tej dziewczyny, rozmowę z ojcem i jego ręce, które jak wyłamywał palce. Pamiętam komendanta, z którym po rozmowie oficjalnej poszliśmy na tył budynku, żeby palić papierosy i rozmawiać już mniej oficjalnie. I wtedy człowiek naprawdę się otworzył i czujecie to, że ten dramat to nie jest tylko dramat, on nie podchodzi do tego tylko służbowo. On mi obiecał wtedy, że on mnie zawiadomi, jeżeli oni wpadną na jakiś trop i jeżeli znajdą tego człowieka i on mi powie, kto to był. Minęło bardzo dużo czasu, ja napisałam bardzo wiele innych artykułów. I to jest tak, że niby zapomniałam, tak? Ale W tamtym czasie nie było internetu. To jest bardzo trudne do uwierzenia dzisiaj, ale tak było. Czytało się gazety regionalne. Dziennikarz, ja pracowałam w Newsweeku i dostawaliśmy zszywki gazet regionalnych, wszystkich, które wychodziły w tym kraju, włącznie z branżowymi i tak dalej. I moim obowiązkiem było przeglądanie tego cyklicznie i żeby być na bieżąco, co się dzieje. Strony internetowe były naprawdę bardzo ubogie i nie było tak dużego przepływu informacji. W związku z tym ja bardzo możliwe znalazłam tą informację w takiej szpalcie z kryminałkami właśnie, w jakiejś gazecie mało, że tak powiem, nie wielonakładowej, tylko jakiejś takiej bardzo słaby papier i tak dalej, nie pamiętam w której. W każdym razie myślę, że to było z dużym opóźnieniem. Znalazłam informację taką, że to był seryjny, że był dokładnie w jej wieku, że oprócz zabójstwa, którego dokonał wtedy w Rawiczu, dokonał jeszcze trzech innych i dwóch nieudanych. I że faktycznie po całym kraju podróżował i przemieszczał się na rowerze. No i generalnie to się na tym kończyło, więc ja pierwsze co zrobiłam, zadzwoniłam do pana komendanta i mówię, no i kto to był? Niech pan mi powie, jak to zrobiliście w ogóle? A pan komendant mówi do mnie, no pani Kasiu, przyjechał taki facet w czarnym płaszczu, wziął akta na noc, a rano dostałem taką kartkę w kratkę, gdzie były 14 punktów. Jak ja przeczytałem te 14 punktów, to wiedziałam, gdzie mam iść. Ja mówię, ale panie komendancie, co to za facet w czarnym płaszczu? O co chodzi? On mówi, tylko cicho, provider jakiś albo co? A ja mówię, może profiler. O! Widzicie, taka była świadomość nawet organów ścigania, jeśli chodzi o tę wiedzę. W każdym razie mówi, pani szuka w komendzie wojewódzkiej policji w Katowicach szefa sekcji psychologów trach słuchawką. No i wtedy nie było podsłuchów jeszcze, wiecie. No więc dzisiaj prawdopodobnie by mi się to nie udało. No, ja wzięłam urlop. Sprawdziłam oczywiście, kto jest szefem sekcji psychologów. Wzięłam urlop i w ogóle bez pytania, żeby nie spalić akcji, pojechałam pod komendę i stamtąd z dołu już zadzwoniłam do rzecznika, którego znałam i mówię tam, nie pamiętam, jak on miał na imię, panie Darku powiedzmy, to ja poproszę, taka dumna z siebie byłam, ja poproszę z pierwszym polskim profilerem. <laughs> A on, ale nie ma nikogo takiego. Ja mówię, a pan Bogdan Lach? A on jest szefem sekcji psychologów. Ja mówię, to ja poproszę z panem Bogdanem Lachem, szefem sekcji psychologów. No a on mówi, że ale teraz jest zajęty, bardzo ma dużo zajęć, wiecie. Ja mówię, że pół godzinki. Dali mi pół godzinki, z czego się zrobiło do wieczora. Moje pierwsze spotkanie z Bogdanem było trudne, bo to najpierw nie wiecie, to jest facet dosyć twardy, Bardzo merytoryczny, absolutnie sam miał pod górkę przez to, że oni nie udzielali informacji o profilowaniu. Absolutnie nawet policjanci w to nie wierzyli. Mówili, idźcie do tego szamana, to on wam wywróży. Albo nazywali go obraźliwie psycholaską. Rozumiecie, jakby sami sobie strzelali w kolano. I Bogdan też absolutnie był przeciwny temu, że to jest taka tajna wiedza operacyjna, więc ja właściwie pojawiłam się w jego życiu w najbardziej odpowiednim momencie. I mimo, że on wiedział, że no, jest pewnego rodzaju... Ja pamiętam pisma, jakie słaliśmy, żeby sformalizować ten wywiad, ponieważ ja się uparłam, żeby o tym pisać. Trzeba było prosić zgodę komendanta głównego i w ogóle naprawdę strasznie długa była procedura. W końcu redaktor naczelny mojej gazety też wystąpił, zagroził jakimś rodzajem debaty i no, dostałam kompletnej obsesji na punkcie profilowania. Od Bogdana dostałam całą masę stertę akt i w ogóle jak już pierwszego dnia, jak wracałam z Katowic, to już wiedziałam, że to będzie mój bohater literacki.
Mam raczej na myśli to, że pani bardzo głęboko penetruje dziedzinę, w którą wchodzi przy pisaniu poszczególnych scen, czy na przykład o nurkowaniu, to możemy mieć wrażenie, że jest pani ekspertem od nurkowania. Czyli jeżeli mówimy o na przykład tym profilowaniu, to też bardzo głęboko pani ten temat zgłębia. Mam na myśli to, że bardzo głęboko pani poznaje tę dziedzinę na tyle, że mogłaby się pani wydawać sama ekspertem od tych różnych spraw. Bo tak to chyba jest, prawda, przy pisaniu pani książek, że pani nie tyle utożsamia się, co stara się jak najbardziej poznać dziedzinę, którą się zajmuje.
Ja korzystam z pomocy innych ludzi. W ogóle ja tylko jestem wyobraźnią, ja jestem tylko takim klejem, który spaja takie elementy, które wydarłam gdzieś z rzeczywistości. Nie odważyłabym się pisać na temat, którego nie zgłębiłam. Nie wiem, to jest mój respekt dla Państwa. Oczywiście to są tam błędy, tak? To nie jest tak, że ja nie popełniam błędów. Natomiast staram się, aby to było, tak jak powiedziałam wcześniej, prawdopodobne. Abyście mogli Państwo razem ze mną być pod wodą, kiedy są odnajdywane te zwłoki, kiedy mamy taką scenę. Abyście mogli Państwo znaleźć się w ogrodzie, w którym matka spotyka swoje zmarłe dziecko w jej wyobraźni. Abyście mogli Państwo być, nie wiem, w samym środku rozmowy dwóch, czy trzech, czy pięciu mafiozów albo jakiejś strzelaniny, no żeby to napisać, to ja się udaję do ekspertów i dla mnie to nie ma znaczenia, czy Czy to jest nurek, tak jak pani powiedziała, czy to jest, nie wiem, kryminalistyk, czy to jest policjant, czy to jest mafiozo, czy to jest żona mafioza. Ja znajdę, spod ziemi wykopię taką osobę. Akurat tutaj się mój zawód pierwotny przydaje, ponieważ to nie jest dla mnie problem znaleźć taką osobę. To jest, mało tego, bym powiedziała więcej. Ci ludzie bardzo często, oni nawet sami chcą powiedzieć, sami chcą mówić. To nikt ich nie słucha. Przychodzę do człowieka, który jest entomologiem i mówię mu o tym, jaką mam sprawę. Po prostu pomysły niesamowite. On się dzieli swoją wiedzą, poświęca mi swój prywatny czas po pracy, poświęca mi, pokazuje mi, jest w stanie mi pokazać, nie wiem, rodzaje owadów, a to taki karmazynek, a to taki. Pojawia się w Czerwonym Pająku pewien żart entomologiczny. Jakby zdradzają mi takie szczegóły, tajniki. Czy pani sobie wyobrazi, że ja bym sama o tym napisała w tak wiarygodny sposób? Nie, bo ja właściwie nie mam żadnej wiedzy, muszę tutaj to powiedzieć. Żadnych kompetencji, żadnego wykształcenia, ponieważ skończyłam dziennikarstwo i scenariopisarstwo. Dwa twarde kierunki, które mi dostarczają wiedzy, w jaki sposób mam zdobyć wiedzę i w jaki sposób mogę o tym napisać. Więc ja po prostu muszę pójść do człowieka, który mi o tym opowie. Poza tym, niech pani się nie gniewa, ale jeżeli którykolwiek autor mówi, że to wszystko jest jego wyobraźnia, to kłamie. Natomiast ja w posłowiu wymieniam każdego, od kogo wiedzy skorzystałam. A jeżeli spojrzymy na takie największe dzieła, na dzieła, nie wiem, epokowe, takie, które będą zawsze i one przetrwają, nie wiem, Piesze z brzegu, Lolita Nabokowa, Miłość i inne demony Marqueza, Pani Bovary, Anna Karenina, to są książki, które zostały zaczerpnięte z rzeczywistości. I wszystkie te elementy, o których pisze autor, zostały zgłębione. Jeżeli literaturoznawczo się pochylicie i poczytacie, w jaki sposób pracowali ci ludzie, oni pracowali dokładnie tak samo, tylko nie nazywało się to w tamtych czasach dokumentacją.
Pani Katarzyno, Pani puszcza oko czasami też do czytelników w całym kraju. Czy to jest też metoda na to, żeby ich bardziej przywiązać do swojej literatury? Na przykład pojawia się, chyba w tej ostatniej, czyli w Czerwonym Pająku, pojawia się postać z Głuchołaz. Chyba w sprawie Niny Frank, jeżeli dobrze pamiętam, to dziennikarka Gazety Opolskiej i takie odwołania do miejscowości różnych. Czy to też ma przyciągnąć uwagę czytelnika?
Znaczy, no bawię się, rzeczywiście się bawię, to uważam, traktuję to wszystko jako grę w podchody, na przykład, nie wiem, byłam kilka lat temu w Kamieniu Pomorskim na spotkaniu w bibliotece, tam zresztą jest świetna smażalnia ryb i mają kiszonego łososia, którego zna pan, ale genialny on jest po prostu. <laughs> No w każdym razie nakupiłam tego kiszonego łososia i te inne ryby.
U mnie w lodówce jest.
Tak? <laughs> O, ale zazdroszczę panu. W każdym razie mają też świetny, świetny ten paprykarz był. Naprawdę, no w każdym razie widzicie, no tak poznaje się świat. Po prostu się jedzie na spotkanie autorskie i się sprawdza, co tam jest, trafia się na kiszonego łososia. No i na przykład w Czerwonym Pająku pojawia się kamień pomorski i różne kiszone łososie i <laughs> rozumiecie, i potem piszą do mnie, albo gdzieś na Facebooku się pojawia informacja, właściwie to mi się pojawiła w monitoringu mediów, bo ja wszystko wiem, co o mnie napiszecie. Także jak na przykład piszecie o mnie też źle, to ja też to wiem. To, że nic z tym nie robię, to jest moja wiedza. Ja dzięki temu się doskonale, dzięki waszym opiniom. Natomiast mam monitoring mediów i na przykład ludzie z Kamienia Pomorskiego założyli taką grupę, w której dyskutowali, czy to jest przypadek, że w książce Czerwony Pająk Katarzyny Bondy pojawia się ten wątek, bo przecież ona była u nas ileś tam lat temu i może to nie jest przypadek. I ja wtedy znalazłam to forum i napisałam im, że to w żadnym razie nie jest przypadek. Jeżeli mają wątpliwości, to chyba mnie nie lubią, tak? I nie szanują, bo to jest mnóstwo takich elementów. Jest mnóstwo takich elementów, które bawię się, bo łączą mnie ze światem takim prawdziwym. Robię czasem rzeczy prywatne dla niektórych czytelników, na przykład, nie wiem, opowiadają mi jakieś historie, albo podają mi jakieś takie bardzo ciekawe imiona i nazwiska, albo, nie wiem, pan chce załatwić sprawę z panią, która go źle potraktowała, no to używam jakiegoś takiego elementu, który on będzie wiedział i ona będzie wiedziała. Nikt więcej nie będzie tego wiedział, rozumiecie? Żeby ona, jak będzie to czytała, to żeby po prostu zapadła na moment w stupor, tak? Rozumiecie? A ponieważ pan jest moim wiernym czytelnikiem, to robię. Zrobiłam też coś odwrotnego dla takiej jednej pani, która bardzo chciała zostać morderczynią. <laughs> W książce oczywiście. No różne takie, ale to są nasze tajemnice. To nie jest tak, że... To jest tak, że wiecie, to ja nie muszę wszystkich o tym informować, natomiast potem ci ludzie przychodzą. Są też takie osoby, które przychodzą do mnie na spotkania zawsze, jak jestem na przykład w tym mieście. I ja po prostu mówię, no dzień dobry, ale już państwo wszystko o mnie wiecie, już mnie znacie na wylot, już po prostu byliście, mało tego, oni byli z okazji tej książki, którą ja wydałam, bo ja nie wydaję za często, więc oni wiedzą też o tej książce wszystko, mimo to przybywają i no ale to właśnie jest taki rodzaj więzi, która się tworzy. Ja w ogóle bardzo wierzę w taką więź. Wierzę w to, że jak państwo czytacie książki konkretnego autora I on do was przemawia i bawi was, albo was absolutnie przerażają te elementy, albo gdzieś dotyka to, wiecie, takiego elementu w waszym brzuchu, który jest tylko tak intymny, że nikomu tego nie powiecie, a my wiemy, o co chodzi. I jest takie porozumienie, to znaczy, że i to jest magia. I to znaczy, że my się zawsze będziemy lubić. To niezależnie od tego, czy ja popełnię jakiś błąd, czy ja napiszę jakąś inną książkę z innego gatunku, to nie ma znaczenia, bo to jest tak, że to jest tak jak z ludźmi, tak jak z miłością, tak jak z przyjaźnią. I dlatego tak się bawię, bo mogę sobie na to pozwolić, bo traktuję to absolutnie osobiście. Wie pani, gdybym nie traktowała tego w taki sposób, to nie jeździłabym do puszczy w nocy, bo bym sobie otworzyła Google Maps, tak, i bym sobie znalazła, jak wygląda puszcza w nocy, albo bym, nie wiem, albo bym sobie jakieś zdjęcia stare w domu pooglądała, a przez to, że ja to zrobiłam, że pamiętacie Cyrulika? On musiał stać na jednej nodze. Mógł oszukać, ale nie zrobił tego, mimo iż nikt go nie widział. I mógł to zrobić. Natomiast zrobił to dla siebie, z szacunku dla siebie, ponieważ on by wiedział, że oszukiwał. Rozumiecie mnie?